Hej, witajcie w kolejnym odcinku na kanale z Arka. Na samym wstępie chciałbym wam oczywiście złożyć życzenia. Oby te święta były dla was jak najlepsze, żeby wszystko układało się po waszej myśli. No i oczywiście życzę wam dużo prezentów, ale też i dużo zdrowia, bo o tym nie można zapominać. No i cóż, dzisiaj, w dzisiejszym odcinku w sumie zajmiemy się troszkę rzeczami z tego eventu całego. Jest jeszcze kilka rzeczy, które chciałbym wam pokazać. Myślę, że trochę też na przykład potwieramy paczek od Gacha, bo to też nie jest jakiś zły pomysł. Ja akurat wróciłem sobie właśnie z otwierania całych tych paczek zrzucanych przez Raptora. Nie wiem, czy on jeszcze, nie wiem, jak długo on jeszcze będzie zrzucał tak w sumie, do kiedy trwa ten event. W sumie znalazłem jeszcze Karno, ono miało dziewięćdziesiąty poziom i przez to, że dostało dwa razy strzałą, znaczy raz dostało przez przypadek strzałą, w sumie taką dodatkową, to jak widzicie efektywność oswajania się strasznie zmniejszyła. On, ono, to Karno powinno mieć około stu czterdziestego poziomu, no jednak ma trzydzieści poziomów mniej, więc trochę słabo. No ale co zrobić? Mm, no dobra. Na sam początek polecimy sobie. W Niemaku mam chyba te rzeczy. O. Nie wiem, jak to do końca działa. Mm. To kiedyś działało tak, że oprócz tego, że daje pięć movement speeda naszym stworzeniom, to jeszcze potrafi je pomalować jakoś zależnie od strefy. Jestem ciekaw, jak to działa. O Boże. Trochę za ciężko. No teraz powinno działać. Serio? Dalej jestem za ciężki? Co ja mam takiego przy sobie? A, zapomniałem. Przecież w nim są moje przedmioty, bo ja się śpieszyłem i jak najszybciej chciałem po prostu y, polecieć. Znalazłem karabin właśnie zrobiony w... Nie pamiętam, gdzie go znalazłem. Chyba w zwykłym zrzucie. On jest trochę słabszy niż ten, y, który mam, na którego mam schemat, y, ale plus jego jest taki, że on po prostu już jest gotowy i nie trzeba go craftować. Dobra, gdzie ten pteranodon znowu poleciał? Tu jest. Bierzemy, lecimy. Mam nadzieję, że nie odłożyłem tego przez przypadek. Nie, dalej to mam, więc super. Polecimy. To, z tego co wiem, to jakoś działa od strefy niby, więc po prostu polecimy na biom zimowy i zobaczymy, czy pomaluję go na biało, czy nie. Nie wiem, jak to działa, kompletnie nie mam pojęcia. Jak sobie popatrzymy, to tu pisze niby, że Jest, e, właśnie są kolory podstrefy jakieś przypisane. Nie wiem, o co z tym chodzi kompletnie. E, no ale zaraz się przekonamy, tylko muszę popatrzeć, e, żeby mi się to zmieniło jakoś, nie wiem, na zimę. O, jama zimy się zmieniło. Dobra. No i co, jak to teraz działa? To mam to wrzucić do Pteranodona i użyć? O, zostało użyte. I fak faktycznie zmienił kolor. Y, efekt działa dwadzieścia cztery godziny, więc y, jeśli gracie na serwerze, no to, to dużo wam nie da, ale jeśli gracie na singlu, to faktycznie dosyć długo wam to podziała. No i dzięki temu teraz ma plus pięć movement speeda, jak widzicie, jest fajny taki, może nie biały, ale kremowy, więc fajnie. Wcześniej też był nawet fajny, taki czerwony, no ale myślę, że za parę dni ten efekt zniknie. W sensie za parę odcinków, bo ja, o ile dalej będą kapsuły, to ja będę dosyć długo grał. No dobra, jako że to już mamy jakby za sobą, to zobaczymy, co teraz zrobić. Jak widzicie, farma ślimaków działa. Jakoś długo nie grałem od tamtego odcinka. A, i też chciałbym wam tak powiedzieć w sumie, że wczoraj były dwa odcinki. Przypominam, bo nie każdy mógł zauważyć, one były wrzucone w sumie jeden po drugim, więc można było tego nie zauważyć. Jedzenie już tak spadło? Nie, tylko tamtemu. A, zapomniałem włączyć chodzenia. To, to dobrze, że dobrze, że sobie teraz przypomniałem. Bo one, bo one mi nic nie produkują w momencie, kiedy nie chodzą. One muszą wędrować cały czas, żeby produkowały. Dobra, fajnie, że nie grałem jakoś długo, to dużo nie straciłem. Dobrze, weźmy sobie te moje przedmioty. To mi jest niepotrzebne. Ten karabin sobie odłożę, to siodło też sobie zaraz odłożę. No i dobrze. Można byłoby się teraz trochę pobawić. Tylko nie pamiętam, co było potrzebne. Włókno widzę, że jest potrzebne. Okej. Mm, to sobie wezmę włókno. Nawet i stąd tego nie potrzeba dużo. Rozpalimy sobie tutaj. I co? Trzeba byłoby trochę pokraftować. No co to jest? Na jelenia olbrzymiego i zrobić z niego renifera. Myślę, że... I patrzcie, to tylko jedną sztukę kosztuje, to nie jest dużo. Czapka. No tą czapkę. O Boże, te jemioły ile trzeba na czapkę Mikołaja. Ja mam je bardzo mało. Niestety. Strój świętego Mikołaja kosztuje też trzydzieści jemioły, dużo. Dobra, sprawdźmy sobie ten strój na tego. No dobra, niech się tam pali, to dużo drewna nie zużywa. Na jelenia. Eee.
<laughs> Mamy Renifera, fajnie. Myślę, że on z tym skinem może chodzić. Kurde, nie miałem pojęcia, że takie skiny są, co zmieniają dosłownie całą, całe stworzenie. Chyba bug jest jakiś. Albo tak powinno być, nie wiem. Eee, dobra, lecimy. Zobaczymy, co tam jeszcze ciekawego jest. Ale nie tak. Chyba już mnie nie bije. Eee, emotki. Myślę, że w emotki nie ma co się bawić, ja i takich nie używam. Mm. Może jakiś sweterek sobie zrobimy, czemu by nie. Który? Eee, to jest z Rexem, tu mamy... Nie wiem, z czym to jest, <laughs> szczerze mówiąc. A tutaj? A, dobra, to jest e, z takim stworzeniem, to jest z dodatku akurat do Arka. Nie, no myślę, że z Rexem sobie zrobimy. E, I skoro nie stać nas na razie na czapkę Mikołaja, to sobie zrobimy taką zwykłą czapkę. Czemu by nie? Jestem ciekaw, co to jest. A to jest na proce, a to na bole. Hej, fajna bola. Nawet możemy ją zrobić. Tylko dwie sztuki elektroniki będą mi potrzebne. Tak, to jest na bole na pewno? Tak, świąteczny bolas. Jestem ciekaw, jak to działa, bo jednak bole się zużywają. Weźmy sobie to. Yy, mam nawet bole przy sobie, to mogę założyć. Fajne bolasy. Yy, może rzucę na jakieś stworzenie, to będzie lepiej widać, tylko teraz oczywiście jak na złość jest mgła taka, że to kompletnie nic nie widać. Dostał bombkami i i tymi lampkami. E, dobra. Ściągamy bolasa z niego. On i tak by zniknął po czasie, ale można to ściągnąć. I tak, załóżmy sobie, a tylko że ja mam już założoną tę skórkę, ale dobra. I jeszcze sweterek. <laughs> Super. E, no spodnie, spodnie są chyba tylko takie... Co jest? Co się stało? Chyba nieważne. Eee, no chyba krótkie spodenki, nie? Ale można coś tam zrobić. Jerboa to też jest z dodatku, ale może być. Czemu by nie? <laughs> Niestety są tylko gacie. Nie ma spodni żadnych takich. No dobra, <laughs> mogą być i gacie. Eee, no dobra, nie ma tu nic takiego jeszcze fajnego. No w sumie ma bałwan jest, ale brakuje mi tych. Je, jemioły mi brakuje. Słabo.
To można byłoby zrobić w sumie. Tylko potrzebuję kryształu, ale to nie jest problem, kryształ mam. Co tam się dzieje? Aha. One przez to, że mają włączone wędrowanie, to zaczęły się rozmnażać. W sumie nie jest to problem dla mnie jakiś duży. Eee, tylko będzie trzeba ich później przypilnować. Mm. Co ja chciałem? Ej, kryształy chciałem. O, mało mam tych kryształów, ale dobra. No znowu weszłem na to. Aj. Nie, zrobię sobie dwie sztuki. Na choinkę potrzeba. Też więcej jemioły, szkoda. Co za dźwięk był. Dobra. Mm, gasimy. No i można tu dać jakieś lampki, czemu by nie. Myślę, że tutaj to tak działa, okej. <laughs> Nie wiem, gdzie by sobie to powiesić. Może na górze gdzieś to damy. Tam mamy taką świąteczną atmosferę. Na kominku mogą być na przykład. No to się nawet stapuje do siebie, ale fajne. Dobra, na kominku niech będą. I może tutaj nad tymi artefaktami niech sobie będą. O. To się włącza jakoś? Nie, tu się chyba nic z tym nie robi. Po prostu jest coś takiego. Okej, myślałem, że to będzie świeciło. Chociaż jestem pewien, że, że to może świecić, tylko trzeba byłoby tu prąd dociągnąć. Ale kurde. Może ja to szybko podniosę jeszcze to drugie. I zobaczymy sobie na dole. Chociaż nie wiem, czy by mi tu prąd nawet nie sięgnął, ale zobaczmy. Jak sobie to powieszę, powiedzmy tutaj. Nie, nie świeci. Jest dokładnie to samo. Możemy sobie jeszcze prezenty ustawić. Ja wiem, że je można odpakowywać, ale z tego co widziałem, nie leci z tego nic ciekawego, więc w sumie lepiej to będzie wyglądało jako po prostu ozdoba. Mamy jeszcze to, to też możemy ustawić. Yy, nie wiem, nad drzwiami <laughs> jeden mogę dać. O. O. Super. Dobra. Mm. Myślę, że koło kominka to będzie dobrze wyglądało. Na kominku nawet można dać, ale damy sobie obok. Albo tak? O, tak też może być. Okej. <laughs> Okay. Właśnie chcę, chcę się przyjrzeć temu Rexowi, bo nawet go nie oglądałem zbytnio. Fajne to jest, nie? Ale... Kurde, szkoda, że tak mało jemioły mam. Dobra, e, czy coś jeszcze? Prezenty. Prezenty oczywiście koło choinki postawimy sobie.
O. No i je można otworzyć, ale z nich wypadają średnie rzeczy. Widzę, że tu nawet można chować jakieś fanty. <laughs> To też jest ciekawe. E, no dobra, e, ja wezmę węgiel, bo tego węgla mam jeszcze całkiem sporo. No mi tak mi się wydaje. No dobra, całkiem sporo to przesadziłem. Jest dramat, nie mam już praktycznie nic. E, chyba że gdzieś to jeszcze odkładałem. Właśnie, dobrze, że sprawdziłem. Wydawało mi się, że nie mam jemioła. Ja rzeczywiście chowałem tutaj. Wtedy, co chciałem gotować w tym garnku, co gotowaliśmy e, ciasto to słodkie, to ja to przecież tu przeniosłem. Dobra. Tak mi się wydawało, że trochę za mało tego. Dobra, myślę, że strój świętego Mikołaja ten pełny będzie idealny. Tylko potrzebuję futra. To nie problem. Futro ciach. I robimy sobie strój świętego Mikołaja. Eee, co by tu jeszcze zrobić? Nie wiem, czy ta czapka ma sens. Eee, chyba lepiej będzie sobie zrobić chociażby tego bałwana. Marchewkę i obsydian potrzebuję. Obsydian będę miał na pewno, bo zbierałem go ostatnio. Tylko że cały przerobiłem, ale nie wydaje mi się. Powinien być. Mm. Zresztą powinien być tutaj, go nie ma. To nic, najwyżej zaraz polecę. Na szczęście w warsztacie miałem siedem sztuk, więc e, fajnie. W sumie jedną marchewkę powinienem mieć w lodówce. Dokładnie. E, wrzucamy to. I robimy sobie... Ja się miejsce skończyło, dobra, dlatego nie mogłem rzucić tej marchewki. E, I kraftujemy ją. E, czy coś tu jeszcze jest takiego ciekawego? Chyba nie. Chyba wszystko. To już chyba mamy. No i tak mi się wydaje, że ja to, że ja to robiłem, ale nie jestem pewien. No dobra, e, możemy to zgasić. I zobaczmy sobie teraz. E, zrobić tak. O. Widzę, że nawet ten strój dodaje nam trochę kilogramów. To jest całkiem ciekawe. E, brodę mam, przydałoby się ją tylko przemalować. Ja nie wiem, jak to się robi, szczerze mówiąc. E, jeszcze możemy sprawdzić ten strój bałwana. Chyba da się go tu nałożyć, czy się nie da? No nie da się chyba. A, to jest obiekt po prostu do postawienia. Myślałem, że ten... Nie wiem, gdzie go dać. Tu sobie może siedzieć i pilnować koryta.
Myślałem, że to będzie obiekt taki e, do jakby element na zbroję, e, który ewentualnie, jeśli byśmy chcieli, możemy ustawić, tak o, tak jak przed chwilą, tylko za pomocą tego armor standa. Tak samo jak było z tym strojem kościotrupa, który wcześniej nosiłem. Też było można sobie go nosić, nie nosić. E, dobra, to ja dzisiaj będę świętym Mikołajem. E, niestety nie przyniosę wam dzisiaj, tak jak wczoraj, e, dwóch odcinków. E, zamiast oglądać moje filmy, lepiej idźcie i pomóżcie mamie e, przy... Ale ciężki jestem teraz <laughs> przez to. Przy przygotowywaniu świąt. Dobra. Mm, dałoby się znaleźć teraz jakiegoś gracha, żeby to wszystko przerobić. Gdzieś tu łaziły koło mojej bazy, ale one się despawnują chyba za każdym razem, jak grę włączamy. Tak mi się przynajmniej wydaje, bo znikają tak w sumie że bez żadnego powodu. Mm. No dobra, trzeba znaleźć sobie jakiegoś na szybko. Gdzie on może być? Wcześniej mi się tam spawnowały, to może tam polecę. Dobra, jest, już go widzę. Fajnie jakby on przyszedł tam, tam byłoby mi lepiej z nim siedzieć, bo bym widział te wszystkie kryształy, jak spadają. Cześć kolego. O, chodź tu. Masz. O Boże. Nie, on teraz będzie uciekał zamiast mi dawać rzeczy. Czemu? Chodź tu. No to w sumie dobre, niech on ucieknie, ale tam. No, widzę, że nie da się go tak przepchnąć, on biega w sumie tak bez żadnego ładu i składu. Eee, gdzie on jest? On ma wszystkie moje <laughs> przedmioty, żebym go znalazł. Padł? Nie, nie ma go tu. A, tu jest. No, zblokował się. Dobra, może ten nie chce współpracować, to ja... Dawaj moje przedmioty. Nie chcesz współpracować, to nie. A, zaatakował nas. Nawet nie wiedziałem, że on może zaatakować. Dobra, mniejsza z tym, lecę kolejnego szukać. Diplodok to się ciekawie zespawnował, muszę przyznać. <laughs> O, on raczej nie uciekał przed niczym, ani nie wszedł tam sam, tylko musiał się tam zespawnować. Przynajmniej tak mi się wydaje. Mogę się mylić.
Eee, dobra, teraz misja znaleźć gacha. Jak tak to mi się spawnowały co chwilę, przy, nawet nie przy bazie, tylko dosłownie w bazie. Chodziły sobie tam przy tym jeziorku, nawet po dwa, trzy e, naraz. A teraz nie ma żadnego. Któż mógłby się tego spodziewać? Jak na złość, nigdy, nigdzie w okolicy, w miejscach, w których wcześniej widziałem te gachy, żadnego nie ma. <laughs> To jest dramat. Dobra, może ten, koło którego byliśmy wcześniej, się już mniej więcej ogarnął. Nie będzie przed nami uciekał, tylko będzie nam dawał przedmioty. To w firmie jest, myślałem, że to on. A, gdzie on może być? O, jest jakiś kolega serdeczny. Nie wiem, czy kecalem mógłbym go podnieść, ale raczej wątpię. Bagować też go raczej nie dam rady, tak żeby mi nie chodził w kółko. Więc mogę jedynie dać mu te przedmioty. I niech mi daje kryształy. Chyba nigdzie tu nie ma żadnego, przynajmniej tak nie zauważyłem, żeby one wypadały. Dobra, jest jeden. No to możemy na wróżbę sobie otworzyć, zobaczyć co będzie. Taka średnia pompa, no dobra. Ja tu sobie posiedzę i poczekam, aż on po prostu te kryształy wszystkie mi da. Trochę roboty jednak będzie miał nasz kolega. Patrzcie, mnie bije za zero. No ja coś tam mi bije. Wiesz, to taki różowy jest. Można go z pięści pocisnąć. Już ucieka. A, niestety na te kryształy od tego gacha się strasznie długo czeka. No, za chwilę da jeszcze jednego. Nie wiem, czy gdzieś tu w tym czasie, jak klepałem się z tym dealem, wrzucił jeszcze jeden. Mniejsza z tym. Dawaj ten kryształ. E, ja wezmę sobie... Nie wiem, czy polecę gdzieś. W sumie nie chcę odlatywać stąd, bo nie wiem, czy on mi zaraz gdzieś nie polezie przypadkiem i go nie zgubię. Jednak trochę tych materiałów jeszcze ma w środku. Nie wiem dlaczego, ale przy tym krysztale pisze, że ocena przedmiotu to <laughs> zero zero. O, chyba nie jest zbyt dobry ten kryształ, ale i tak go sobie otworzymy. O, chyba będzie kolejny. No dawaj, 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 kolego. Bo cię moim świątecznym bolasem potraktuję. Dobra, on już nie ma przedmiotów w ekwipunku, ale nie wiem, ile on jeszcze będzie w stanie wyrzucić tych kryształów w momencie, gdy jest tam już pusto. Możliwe, że to już był ostatni.
No trochę ich mam, jakby nie patrzeć. Trochę się <laughs> wynudziłem przy okazji, w drzewa z pięści nawalałem. Eee, pewnie jeszcze gdzieś tu jakiś leży, bo jednego dosłownie przed sekundą znalazłem, koło drzewa leżał. Gdzie tu jest dosyć stromo, jak on upuszcza te kryształy, to one się ześlizgują. I gdzieś tutaj przed chwilą leżał, gdzieś przy tamtych drzewach. Eee, w ostatniej chwili go tak naprawdę zauważyłem. Znaczy, już miałem iść stąd na chwilę, a jak tam podleciałem, to nie wiem, z dwie minuty chyba było, że będzie jeszcze do zebrania, a później zniknie. Dobra, on już chyba nic więcej nie da, więc lecę sobie do bazy. <laughs> Wezmę sobie to dino, bo wrzuciłem mu trochę mięsa. Czemu by, czemu by go nie oswoić? Chociaż będziemy mieli już dilo oswojone. Yy, więc nie będzie trzeba tego specjalnie robić później. Mm, dobrze. No. Myślałem, że mi się zespawnuje teraz ten gach, jak już nie jest mi potrzebny. Ta gra lubi mi tak robić na złość, to widzę, że tutaj też się coś pojawiło. Ale dosyć szybko zostało zabite. Dobra, a ciekawe, czy do tego bałwana... Właśnie, mu można kapelusz założyć. Teraz tak sobie pomyślałem, że to by miało trochę sens. Dobra. Yy, ja powywalam te rzeczy, które nie są mi potrzebne. I otwieramy. Że mało tych kryształów. Myślałem, że więcej ich będzie. Dobra, mamy... Yy, może ja to będę w inny sposób otwierał. Tak. O, to jest fajne. Yy, tutaj. A to całą zbroję bym musiał mieć. A nie, to nie jest to. Myślałem, że to jest jeszcze co innego, że powoduje, że jest się niewidzialnym. Ale to niestety nie to. Dobra, ja dzisiaj jestem świętym Mikołajem, więc wypadł mi z tym. E, dobra, otwieramy kolejne. E, widzę, że kolejne prezenty wyleciały. Super. Super. No nie no. Czemu takie rzeczy daje? Bałwany wleciały. E, czapka urodzinowa Arka. Mogę wam pokazać, jak ona wygląda. Tak? A, to dla Dina jest akurat, dobra. Na dinozaurze wam pokażę, czemu by nie. No nie wiem, na jakim dinozaurze by to najlepiej wyglądało. Ciekawe jak na tapajerze będzie, jak na tapajerze, do, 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 tapajera na donie będzie to wyglądało. Na niego chyba w ogóle nie można założyć. No dobra, to załóżmy sobie, o, na, na Edwarda na pewno będzie się dało, to można założyć.
Nie da się? A, dobra, do ekwipunku trzeba mu wrzucić. No i Edward ma sobie teraz taką czapkę, niezbyt dobrze spasowaną, ale grunt, że jest. Eee, te czapki będzie można sobie zrobić w dużej ilości, ale to jak będzie event właśnie związany z urodzinami Arka, on wypada jakoś na wiosnę, o ile się nie mylę. Tak mi się wydaje, że na wiosnę. Piękna atmosfera. Mm, dobra. Kolejny kryształ i kolejna kupa. Nic ciekawego. Nic ciekawego. <laughs> Nic ciekawego. Cukierek, ok. Też plus pięć movement speeda. Kolejny cukierek, kolejny cukierek. Kolejny jajek. Tym razem spinozaura. Teraz e, chitynowa zbroja, nic ciekawego. Mm, nic ciekawego. O, ozdoba. To w sumie możemy sobie zaraz powiesić, myślę, że na kominku. I bardzo fajny kilof. <laughs> Tylko że nie. O. Idealnie. E, prezenty przy okazji to można tutaj dostawić. Dobra. I tak, jeszcze bałwanki dostałem. Nie wiem, czy bałwanki chcę ustawiać, jeden wystarczy chyba. Mogę jedynie wziąć stąd tą czapkę i spróbować dać na tego bałwanka. Nie wiem, czy właśnie bym nie potrzebował. A, on tu jest. Nie wiem, czy bym nie potrzebował, pewnie bym potrzebował. A, potrzebuję jakiegoś hełmu, byle jakiego. Szkoda, że akurat z tych chitynowe rzeczy, które mi nie wyleciały, to nie był hełm. Dobra, tu jest jakiś prymitywny chitynowy hełm. Eee, znowu za daleko. Tak, eee, to na to i kurde, będzie wyglądał idealnie, no. Kurde, jakby tak miało być. Dobrze, czy coś jeszcze jest wartego pokazania? Chyba nie, słuchajcie. Idźcie pomagać e, rodzicom, a nie oglądać e, Arka. Dinozaur też wam tak mówi. E, a tak na serio. Jeszcze raz życzę wam e, wszystkim udanych świąt. E, I cóż, do usłyszenia w kolejnych filmach. Pa, pa.